Witaj na moim kanale. Dzisiaj kupiłem kilka zdrapek i sprawdzimy, czy coś wygrałem. Zaraz Was ustawię trochę inaczej. Jedziemy po kolei. Zdrapki kupiłem po 2 zł. Aha, żebyście wy widzieli, to ja muszę mieć odwrotnie, czyli tak. Co tu pisze? Zdrap całe pole gry, znajdziesz trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Sprawdzamy. Znając moje życie i mój pech, to nie wygram nic. Ale sprawdzić można. Pierwsza zdrapka niestety nie ma nic. Muszą być trzy takie same, a wszystkie po dwa mam. Tutaj. Zdrap całe pole gry. Jeśli jakkolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygranej, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Czyli tu mamy 58 i 32. No, mam takiego pecha, że nigdy jeszcze, no to znaczy kiedyś wygrałem, ale to były kwoty tam do 200 zł. A, to jest czyli tu nie mamy nic, a niżej musi być 32. Niestety nie ma. Zdrapiemy porządnie, żeby było widać.
58, 53, nie ma. To są zdrapki po 2 zł, więc tu mało się wygrywa i trzeba cały czas grać, a ja od czasu do czasu tylko. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygranej, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Tu zdrapiemy porządnie i patrzymy. Aha, a jeśli twoją liczbę znajdziesz napis pensja i wygraj główną wygraną. Czekajcie, muszę przeczytać, bo tu pisze ta pensja, jest ta osiemnastka. Czyli tu coś będzie. Zaraz sprawdzimy. Obrócę i przeczytam, bo do góry nogami to czytam, to wiecie. Jeszcze raz. Tak, mamy 2 złote na pewno, a pensja. Jeśli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygranych liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Na polu Twoje liczby znajdziesz dwa napisy pensja i wygraj główną nagrodę. Aha, to dwie muszą być te pensje. No ale mamy 2 złote chociaż. Myślałem, że już 2000. <laughs> Ale bym się cieszył. A ciekawe, czy wy wygraliście coś w zdrapkach.
Teraz mamy znajdź 7 i wygraj przypisaną do niej kwotę. To też? No tu. No to będziemy mieli znowu 2 złote. Jeśli będą Cię interesować takie zabawy z wygraną, daj znać w komentarzach lub łapki w górę. Im więcej łapek, tym częściej będę kupywał. Ale mówię, kupuję tylko te, nie kupuję droższych. Jak widzicie, jest 7, 2 zł. Czyli 4 zł na 10 złotych. Jeszcze jedna taka sama, bo akurat było tak, że po 2 złote tylko są te. No, zobaczmy. Mówię, żeby wygrać, trzeba grać, ale też trzeba mieć farta. Raz na miesiąc można sobie pozwolić i kupić. A może się kiedyś uda. No niestety. Nie mamy szczęścia. Za miesiąc będą kolejne. Jeśli będziecie chcieli takie filmy, dajcie znać. Jeszcze dokładnie sprawdzę, czy któreś nie pominąłem, bo jak mam odwrotnie, to oczywiście mogłem coś przegapić. Dlatego sprawdzę sobie później. A wy pamiętajcie o łapkach w górę, komentowaniu i o subowaniu kanału. Pozdrawiam.